Zadanie 12. W prostokącie ABCD punkty E i F są środkami boków BC i CD. Zobacz rysunek. Długość odcinka EC jest równa 6. Dobra, EC zaznaczam. A długość odcinka EF jest równa 10. Obwód prostokąta ABCD jest równy. Ok, żeby mieć obwód prostokąta, no to potrzebuję znać jego boki. I tutaj jeszcze jedną rzecz nam powiedzieli, oprócz tego, że to jest 6 i tutaj 10, powiedzieli nam, że punkty E i F są środkami boków. Czyli to znaczy, że tutaj też jest 6, a to znaczy, że tutaj jest jakiś x i tutaj jest jakiś x, taki sam, tak? Bo na pół ta kropeczka nam podzieliła bok. No dobra, no to w takim razie ten bok prostokąta już mamy, brakuje nam jeszcze tego boku, tak? I dodatkowo prostokąt przecież ma kąt prosty tutaj, prostokąt, prawda? Czyli narysuję kąt prosty. No i jak policzyć trzeci bok, jeżeli mam dwa pozostałe w trójkącie prostokątnym? Na myśl powinno się nasunąć twierdzenie Pitagorasa, tak? Tylko żeby je poprawnie zapisać, tutaj trzeba uważać, bo tutaj są takie dwie koleżanki, które będą dodawane do siebie, oczywiście ich potęgi, a tutaj jest przeciwprostokątna i ona zostaje sama po drugiej stronie równania. Tak możesz to sobie skojarzyć, tak? Że dwie koleżanki się dodają obok kąta prostego, czyli przyprostokątne, a ta zostaje sama, najdłuższa zresztą, najdłuższy bok to jest przeciwprostokątna. Czyli twierdzenie Pitagorasa będzie wyglądało tak. X kwadrat plus 6 kwadrat to jest 10 kwadrat, czyli x kwadrat dodać 36 to się równa 100. No i muszę się pozbyć tego, tak, żeby policzyć x kwadrat, czyli jak tam jest dodać, to ja robię odjąć, przerzucam na drugą stronę. Czyli x kwadrat to będzie 100 minus 36, x kwadrat to jest 64. No i jeżeli chcę się pozbyć potęgi, to działaniem odwrotnym do potęgowania jest pierwiastkowanie, tak? Czyli pierwiastkuję sobie obustronnie. Tutaj długości boków są liczbami dodatnimi, czyli będzie pierwiastek z 64. Tak, wszystko ładnie rozpisuję Tobie, żebyś się połapał. No a 64 to jest przecież 8 razy 8, czyli ten x będzie równy 8, bo spod pierwiastka wyjdzie ósemka. I teraz uwaga, to jeszcze nie koniec, tak? Pytają o obwód prostokąta. No to w takim razie, jeśli tutaj jest 8, Tak, tu wyszło nam 8. Tu też jest 8. No to jaką długość mają całe boki? Tutaj były dwie szóstki, czyli 6 razy 2, czyli mamy 12. A tutaj były dwie ósemki, czyli 8 razy 2, czyli 16. W takim razie obwód prostokąta to będą, uwaga, dwa boki mające 12 i dwa boki mające 16. Tak, żeby pamiętać o tym, że są dwa takie boki. Dobra, czyli mam tak, 2 razy 12 dodać 2 razy 16. No i robię to dodawanie. 2 razy 12 to jest 24, a 2 razy 16 to jest 32. Ok, no i w takim razie muszę to do siebie dodać, czyli będę miała 56 cm i jest to odpowiedź B. Oczywiście możesz najpierw sobie dodać te boki ze sobą, a dopiero pomnożyć to przez 2, czyli byłoby 28 razy 2, czyli też 56. To jest odpowiedź B. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał.